Zginęło ponad cztery tysiące osób, ponad pięćdziesiąt tysięcy zostało rannych. Te, te liczby mogą porazić, elektryzują, u niektórych y, pojawiają się dreszcze. Tak niestety jest na naszych drogach, nie jest bezpiecznie, nie tylko z tego względu, że drogi nie wyglądają zawsze tak jak powinny, ale również poszkodowane. Strażacy będą mieli za zadanie udrożnić, udrożnić dojście do tych osób, natomiast koledzy z ratownictwa medycznego będą starali się wydobyć poszkodowanych wspólnie ze strażakami i udzielić im pierwszej pomocy medycznej. W związku z tym zapraszam do działań, a Państwa zachęcam do oglądania i podziwiania, jak działają nasze służby ratownicze wspólnie, razem, bo przy wypadkach działa zarówno policja, pogotowie ratunkowe, jak również strażacy. W tym momencie strażacy zabezpieczają osoby poszkodowane, czyli jak wiemy, w samochodach mamy zazwyczaj szyby, prawda? Nie wszystkie są wybite, w związku z tym osoby poszkodowane trzeba zabezpieczyć kocami, te szyby wtedy są wybijane, żeby dostęp zrobić do osób poszkodowanych, bo zazwyczaj wszystkie otwory są zablokowane, drzwi są pra- praktycznie pogniecione, nie można się przez nie dostać. Strażacy wtedy muszą się dostać przez te drzwi do tych osób bądź przez dach. Za pomocą narzędzi hydraulicznych, tak jak tutaj widzimy, kolega pracuje rozpierakiem, następnie kolega czeka z nożycami. Te urządzenia mają bardzo duże siły tnące, rozgniatające lub miażdżące. To są siły rzędu kilkudziesięciu ton, w związku z tym taka karoseria samochodu nie stanowi problemu dla tych urządzeń. Wcześniej strażacy działali jedynie młotem, łomem i tym musieli sobie poradzić. Dzisiaj to ratownictwo jest już na dużo, dużo wyższym poziomie. Dzisiaj widzimy, że możemy rozgniatać, rozcinać, przecinać elementy konstrukcyjne samochodu i wydobywać poszkodowanych po to, żeby mogli przeżyć, żeby to było szybciej, żeby koledzy z ratownictwa medycznego mogli szybciej udzielić fachowej pomocy medycznej. W tej chwili strażacy zrobili dostęp poprzez przednie drzwi. Za chwileczkę będziemy mieli drzwi już odcięte. Następnie, jeżeli będziemy mieli zapewniony dostęp do osób poszkodowanych, do działań wkroczy ratownictwo medyczne. Koledzy z ratownictwa medycznego będą starali się wydobyć poszkodowanych, ale w taki sposób, żeby tym poszkodowanym nie zaszkodzić. Bo drodzy Państwo, trzeba sobie zdać sprawę z tego, że przy wypadkach drogowych najczęściej dochodzi do uszkodzenia Kręgosłupa. Zazwyczaj jest to uszkodzenie kręgosłupa w okolicy szyjnej. W związku z tym, jeżeli byście sami Państwo próbowali wydobyć osoby poszkodowane z samochodu, gdybyście najechali na wypadek, tym osobom by groziło niebezpieczeństwo, na przykład zapalenia samochodu, to uwaga jest taka, że podczas ewakuacji takich osób poza samochód staramy się zabezpieczyć głowę w miarę stabilnej. W związku z tym w pierwszej kolejności zabezpieczamy miejsce zdarzenia. W przypadku Państwa zabezpieczenie miejsca zdarzenia może to być na przykład własny samochód, który będzie stał na światłach awaryjnych, będzie nas ograniczał od innych samochodów, będzie miał włączone światła awaryjne, będzie miał dodatkowo rozstawiony trójkąt ostrzegawczy odpowiednio wcześniej przed wypadkiem. To wszystko będzie chronić nas przed niebezpieczeństwem najechania na nas przez innych uczestników ruchu. Strzeleniu jakimś twardym przedmiotem rozpadają się w drobny mak. Trzeba pamiętać o tym, że przy wybijaniu takiej szyby trzeba chronić w środku poszkodowanego, poszkodowanego przed odłamkami szkła. W związku z tym, szanowni Państwo, cały czas strażacy pracują nad tym, żeby zrobić dostęp do poszkodowanego, próbują odciąć dach i ten dach za chwileczkę zostanie odgięty. Następnie ewakuowane zostaną osoby na zewnątrz. Wodę, który również inny środek gaśniczy, jakim jest piana, i wtedy zabezpieczają strażacy. Tutaj widzimy, strażak obok mnie stoi i zabezpiecza samochód w razie, gdyby doszło do zapalenia jego, to w każdej chwili jest w stanie.